Sztuka jest czymś czysto subiektywnym. To jednak, co postanowiłem Wam przedstawić w dzisiejszym epizodzie Śladami Kultury, obiektywnie można nazwać dziełami, które przez kolejne wieki będą podziwiane przez niezliczone przyszłe pokolenia. Mówię tu o sztuce ulicznej, a dokładnie graffiti i muralu, które zaczęły pojawiać się w stolicy Cypru, Nikozji, przez anonimowego artystę. Przyjrzyjmy się może z bliska kilku z jego prac. Pierwsza z nich znajduje się obok schodów przy budynku kawiarenki i przedstawia krzyż, a na nim koronę, symbol władzy Robcia, z dopiskiem In Robcio we trust. Może to symbolizować praworządność, ale także sprawiedliwość i zaufanie, jakim ta władza jest darzona przez obywateli tego miasta. Kolejną wartą uwagi pracą jest ta znajdująca się przy bramkach slumsowych. Jest to mural przedstawiający Robcia podpisanego tekstem „Chyba ci się coś pomyliło”. Jedną z interpretacji tego dzieła może podsunąć nam jej umiejscowienie. Robcio swoimi słowami może zwracać uwagę, aby pozostawiać bramki zamknięte, dbając o bezpieczeństwo swoich obywateli. Ostatnim jego dziełem, któremu się dzisiaj przyjrzymy, jest to ulokowane na budynku farmy. Przedstawia ono prostą, lecz jasną grafikę promującą twórczość władcy Cypru, zapisując w przykuwający wzrok sposób jego pseudonim artystyczny. Aby poznać, jaki wpływ wywarło pojawienie się tego graffiti na ulicach na ogólne warunki życia na Cyprze, postanowiliśmy się zapytać obywateli, co sądzą o owych dziełach.
To się nie wytnie.
Sądzę, iż są one świetnym dodatkiem, który może przyczynić się do popularyzacji sztuki wśród ludzi, ale i także do wprowadzenia trochę koloru do tych biednie, znaczy <laughs> mniej fortunnych dzielnic miasta.
Zapytaliśmy się również autora tych dzieł o wypowiedzenie się na ich temat.
Cieszę się, że się podobają szerszej publice i dopóki będzie mi to sprawiało radość, jak i innym, będę kontynuował swoją pracę.
Przepraszamy, że przerywamy dokument, lecz Służba Bezpieczeństwa nakazuje popularnego graficiarza i artystę na haniebnym akcie wandalizmu. Miał zamiar przedstawić akt przemocy na swoim malunku, czyli coś, co na Cyprze nie występuje. Jego tożsamość postanowiono w tym wypadku odtajnić. Był to członek klasy wyższej, Deżox. Mieszkał w luksusowym apartamencie pod kawiarenką. Skazany na karę usunięcia z życia publicznego. Wykonano teraz. Życzymy Państwu miłego dnia. Tak, dzień dobry ponownie. Ja tutaj, Robcio, sobie chciałem zrobić szybki update z miasta po odcinku Śladami Kultury. Mam nadzieję, że się podobało, bo się zastanawiałem, co zrobić tutaj na drugi odcinek. Na poprzedniej edycji zrobiłem te śmieszne zwierzęta Australii, a tutaj myślałem, żeby co tutaj zrobić i tak pomyślałem, że no, Deżox zaczął robić takie śmieszne graffiti po mieście, to może coś o tym nagram. Tak, jest już po wojnie weekendowej. Jest tutaj trochę ufortyfikowane nasz Cypr, bo byliśmy atakowani przez Egipcjan, zostaliśmy zaatakowani. No ale cóż, no jakoś się udało obronić, nawet jedną prowincję im tam uszczknęliśmy, ale spodziewam się, że przyjdą za tydzień. Jest taka bardzo wielka możliwość. Jeżeli przyjdą, to no trudno, no będziemy musieli się znowu bronić. Tak, tutaj jest katedra, zrobiony środek jest. Ostatnio mówiłem, że nie ma środka, teraz jest już środek zrobiony. Od zewnątrz też jest już skończona, tylko że nie wiem, czy już była skończona, kiedy mu pokazywałem to ostatnio, czy nie. Chyba nie, ale już jest wszystko skończone. Możemy sobie teraz przejść do głównej części miasta, czyli do slumsów, ponieważ tutaj się no więcej pozmieniało, no bo tutaj jakieś fortyfikacje są poustawiane z powodu no wojny, która była. Ale tutaj wyrósł taki wielki slums. Wielki slums tutaj wyrósł. Tego domku chyba tutaj też nie było. Ale zacznijmy od slumsu wielkiego, z którym jest bardzo zabawna historia związana, ponieważ przyszedł Bajzel i sobie zbudował na samej górze ambasadę ONZ-u, ich kontener taki śmieszny i możemy sobie do niego podejść. O, tutaj jest kontener ONZ-u, ambasada ONZ. Można sobie wejść i sobie, nie wiem, na balkonik wyjść, popatrzeć sobie, jaki oni mają tutaj widok z okna. Tak, i dostaliśmy pomoc humanitarną i to w sumie tyle. Tyle ze śmiesznych historii związanych z ONZ-em i z tym budynkiem. Możemy też sobie wejść w sumie do studia TV Cypr, ponieważ jest tutaj chyba w tym pokoju właśnie. Tu się działa historia, możemy powiedzieć. Czy coś się jeszcze zmieniło? No na pewno ta farma nie była aż taka ogromna ostatnio chyba. Na pewno nie było tych dwóch wież. Aha, no właśnie, kebab też został przejęty przez ONZ. To nie mówcie Turkom, bo przyjdą i jeszcze wypowiedzą wojnę ONZ-owi i co wtedy będzie? Tak, tutaj jest jakiś slum się znowu buduje na budynku. Ciekawe, ciekawie. Ciekawie się to wszystko rozwija. Mam nadzieję, że będziemy mogli sobie dokończyć ten slums przed końcem edycji albo przed tym, jak zostaniemy podbici przez kogoś. No bo fajnie się tu buduje, no slash recipes, najlepsza komenda i w ogóle super się kraftuje na Europecrafcie, no tyle powiem, no. Super się buduje, no bo masz te wszystkie bloki i w ogóle. Bardzo mi się to podoba. Dlatego w sumie gram na Europecrafcie, pomimo tego, że pomimo, że jest tyle chaosu. No i też, no lubię ludzi tutaj, no lubię. Pomimo tego, że czasami oni mnie nie lubią, to ja ich nawet lubię. Nawet lubię. Tak, no to chyba byłoby tyle z update'u Cypru. Nie wiem, czy tutaj się coś jeszcze zmieniło. Tak wizualnie możecie sobie porównać z pierwszego odcinka a z teraz, że może się coś zmieniło. Ja do końca nie pamiętam już się co zmieniło, ale coś na pewno. Tak teraz mówię tylko te rzeczy, które pamiętam, że ich nie było albo że były. Tak szybciutko. A tutaj ja sobie buduję slumsik jakiś śmieszny, jakiś budyneczek, no bo żeby Kizi nie budował wszystkiego, no to jak ja skończyłem budować katedrę, to właśnie chciałem sobie zbudować tutaj domek. Jeszcze nie zbudowałem, bo obecnie to odcinek montuję, a teraz to dogrywam, żeby był na koniec odcinka, żeby to wrzucić i żebyście mieli jakiś mały update i żeby odcinek nie trwał 4 minut, no bo w sumie tyle mi wyszło, 4 minuty 18 sekund chyba, więc teraz muszę się wygadać i jakieś głupotki pomówić. Kebaby widzę, że tutaj cały czas w dobrej cenie, inflacja jeszcze nie uderzyła, a ja w takim razie Będę się chyba z wami żegnał, bo no nie ma już nic więcej do pokazania. A zanim jeszcze skończę, chciałem tylko wspomnieć o misjach pokojowych, które robił Urbi, ponieważ ostatnio pod odcinkiem mi powiedział, że tego nie powiedziałem, to teraz o tym mówię, teraz o tym wspominam, że robił misje pokojowe. Kiedy Egipcjanie do nas przychodzili, do nas strzelać, to Urbi przychodził też pomagać, więc dziękuję, dziękuję. Tak szybko dogrywam, bo znowu bym o tym zapomniał w filmie powiedzieć. No. A to chyba byłoby na tyle. Żegnam się z wami. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się i papatki. Hejka.